Pokażę Wam, jak w prosty sposób dzisiaj wyjąć zawory z głowicy za pomocą ścisku stolarskiego i dwóch nasadek. Tu jedna, jak widać, jest przymocowana jakąś tam taśmą malarską, a druga jest tam w środku jakiś papier upchnąłem, żeby po prostu też nie wypadała. Trzeba to troszkę odkręcić, o, coś takiego. I zaczynamy montaż. Z jedną ręką będzie mi trochę ciężko, ale może się jakoś to uda ogarnąć. Trzeba to założyć tutaj na zawór. Dopasować po prostu nasadkę do zaworu, żeby była mniej więcej pasująca. I tutaj też to wsadzić na ten zawór, tak jak teraz. Tu mam, jak widać, nasadkę trzydzieści dwa. No i trzeba to teraz skręcić jakoś. Ciężko jest to zrobić jedną ręką, ale myślę, że coś tam się uda. Kręcimy. Przechylamy głowicę. Można tam troszkę potrząść, żeby mieć pewność. No i mam nadzieję, że się udało. Ale zaraz zobaczymy. Trzeba nam to teraz odkręcić. Zobaczymy, czy zabezpieczenia wypadły nieraz. Nie zawsze wypadają, ale trzeba być dobrej myśli. Jak widać, zabezpieczenia wypadły. Mamy je tutaj. Odkładamy. No i sprężynkę wyjmujemy. Zawór możemy też wyciągnąć z głowicy. Dzięki.